Myślenice i T V. Wasza telewizja internetowa.
Związek Inwalidów Wojennych Rzeczypospolitej Polskiej obchodzi w tym roku dziewięćdziesięciopięciolecie działalności. Władze Zarządu Okręgowego w Krakowie postanowiły uczcić ten jubileusz podczas okolicznościowego spotkania, którego głównym punktem było odznaczenie osób zasłużonych dla związku.
Tych inwalidów jest coraz mniej i z roku na rok stan nasz topnieje. Przechodzą wdowy po inwalidach wojennych i zaczynamy się opiekować przede wszystkim wdowami, prawda? Bo jak nie ma prawdziwych inwalidów, to trzeba, jak to się mówi, pomagać tym wdowom, które pozostały po nich i które bardzo często mają niskie emerytury, bo nie pracowały albo pracowały bez odpowiedniego wykształcenia, więc słabo wy-, były wynagradzane i one potrzebują w dalszym ciągu opieki i dbania o nich.
E, proszę Państwa, na terenie Myślenic jest oddział Związku Inwalidów Wojennych Wojskowych, gdzie również tam byłem prezesem, jestem dalej prezesem przeszło dwadzieścia lat, a teraz wybrano mnie na prezesa zarządu okręgowego, gdzie mamy piętnaście oddziałów, piętnaście oddziałów w całej małej Polsce. Dużo po prostu pomagamy inwalidom wojennym i wojskowym, a szczególnie wdowom po inwalidach wojennych, nawet z czternastego roku, z dwudziestego i czterdziesty piąty, także trzydziesty dziewiąty, także dużo ich jest. Mamy ich tysiąc trzysta pięćdziesiąt jeszcze członków, którymi się musimy, jak się to mówi, w miarę możliwości, w miarę tych ludzi, którzy nam czasem pomagają, sponsorów, pomagamy w różnych sprawach, tak jak na przykład paczki świąteczne, takie okazja, okazjonalne sprawy dla, dla naszych członków. Oni się bardzo z tego cieszą, bo to są ludzie chorzy, leżący w łóżkach, gdzie jak się zajedzie, po prostu to naprawdę z płaczem i z taką wielką radością przyjmujemy, przyjmują nas i staramy się. No, w każdym bądź razie jest tylko to <laughs> bardzo wielka sprawa, że nie ma nikt żadnej, żadnego wynagrodzenia. Wszystko robimy społecznie.
Jeśli chodzi o sam rejon myślenicki, sam oddział myślenicki, jak liczny jest tam związek i ilu osobom pomagacie właśnie w, w tym związku?
I już teraz się wykruszyło. Jak przyjmowałem tam prezesostwo, to miałem osiemdziesiąt przeszło ludzi. Natomiast teraz mam tylko szesnaście osób. Także naprawdę się wykruszają ludzie, wykruszają się, bo to są wszystko ludzie chorzy, Chorzy i już w podeszłym wieku.
Uhonorowana została również Grażyna Domanus, przewodnicząca Koła Gospodyń Wiejskich w Jasienicy. Dlaczego należy pomagać osobom właśnie inwalidom wojennym czy też wdowom po tych żołnierzach?
No bo oni walczyli za nas po to, żebyśmy dzisiaj mogli sobie spokojnie kawkę pić i, i, i patrzeć, że nic się nie dzieje, a oni narażali swoje życie, żeby tak było, jak jest obecnie.
Kilkakrotnie pomagała w związku, czyli przyczyniła się do zrobienia upominków, paczek żywnościowych dla inwalidów wojennych wojskowych z okazji świąt Bożego Narodzenia, świąt Wielkanocnych. Także ona jest bardzo, jakby powiedzieć, taka, taka osoba, która pomaga no, nie tylko nam, ale jeszcze i innym organizacjom. I dlatego tak my ją chcieli uhonorować, ponieważ to już kilka lat robi, nie tylko jeden raz, bo to trzeba w kilka lat być sponsorem, żeby go uhonorować i mieć go jakoś tak na uwadze.
Dzięki staraniom władz związku jego członkowie mogą liczyć na pewne udogodnienia w codziennym życiu. Jednak sytuacja sporej części inwalidów jest mimo to bardzo trudna.
Mają ustawowo przyznane przywileje, czyli ulga w, ulga w komunikacji, kombatanci, którzy należą do, do Związku Kombatantów, mają te legitymacje takie uprawiające, to mają jeszcze dodatek energetyczny, no, mają pierwszeństwo w załatwieniu spraw w sanatoriach, w szpitalach, w przychodniach i mają również poza kolejnością mogą to wszystko robić. Natomiast inwalidzi wojskowi są o wiele w gorszej sytuacji, ponieważ inwalidom wojskowym odebrano lekarstwa za darmo, bo były darmowe lekarstwa inwalidzi wojenni i wojskowi mieli za darmo. Natomiast teraz inwalidom wojennym zostały te lekarstwa za darmowe, natomiast inwalidom wojskowym odebrano te lekarstwa. I to jest wielki, wielki, niedobrze to jest, bo inwalidzi wojskowi są, ciut bym powiedział, biedniejsi, bo oni mają niższe emerytury, niższe renty, bo inwalidzi wojenni to i mają wojskowe renty, ale i z pracy mają połowę emerytury, więc oni mają większe. Natomiast inwalidzi wojskowi, no to są naprawdę w tej sytuacji bardzo pokrzywdzeni. Staramy się, że Ministerstwo Obrony Narodowej powinno się zająć w końcu inwalidami wojskowymi. Koniecznie, bo oni zostali jak sieroty na boku gdzieś odstawieni.